Edyta, jesteśmy na ramówce Polsatu i chciałam zapytać się o, oczywiście o program Disco Star. I czy ty na co dzień słuchasz non-stop Disco Polo, czy w ogóle nie?
Na co dzień nie, czasami. Czasami sobie włączam, ale najczęściej jest to Skolim e, i Radek Liszewski, czyli grupa Weekend. E, ale na co dzień każdy z nas, kto pracuje w disco polo, no nie fokusuje się stricte na ten rodzaj muzyki, bo słuchamy też innych artystów.
Mhm.
Słuchamy rapu, ja w ogóle lubię bardzo stare piosenki Bajmu, lubię Dodę, jeżeli chodzi o polskich, a tak, no to tak trochę techno, trochę rapu, różnej muzyki.
Aha. A, czyli ca-, cały, cały przegląd wszystkiego.
Wszystko, wszystkiego.
No tak, no bo jak jeszcze pracujecie, to się osłuchacie i wesela, jakieś imprezki, to wszędzie jest disco polo.
Tak. Ale na weselu disco polo musi być. No ja uważam, że nie ma dobrego wesela bez polskiego disco polo. Byłam na takim weselu, gdzie w ogóle nie grali disco polo. Raz poprosiłam o jedną piosenkę, to panna młoda mnie zrugała i uwaga, to był jedyny moment, kiedy parkiet był full, a tak każdy siedział przy stole.
O, no tak, to też się z tym zgadzam. Też byłam kiedyś na takim weselu i to nie było, nie było udane wesele.
Nie.
A propos, a propos wesel, ty dzisiaj jesteś iście e, ślubna. Tutaj biała suknia długa. Czy, czy chcesz nam przez tą stylizację coś powiedzieć?
Nie, właśnie tak szukałam stylizacji, miało być wiosennie, więc postawiłam na białą sukienkę i jak się wystylizowałam dzisiaj i zrobiłam te włosy, to patrzymy z moją fryzjerką i ona mówi, ty Edyta, ty wyglądasz, jakbyś do ślubu szła. A ja mówię, Jezu, faktycznie wyślę do tego mojego amanta, jak będę wyglądać, jakby się zdecydował przed ołtarzem.
Eee?
<laughs>
A twoje serce jest zajęte? Bo ja tak trochę już szukałam informacji.
To jest skomplikowane od dłuższego czasu.
A ty wolisz młodszych czy starszych mężczyzn?
Nie wiem, tak się składa ostatnio, że każdy jest ode mnie młodszy i się zastanawiam, czy to dlatego, że ja już nie jestem taka stara, czy po prostu młodsi są fajniejsi. <laughs> Na pewno bardziej jurni. <laughs>
<laughs> Okej, no bo wiesz, bo wszyscy się rozpisują o twoim romansie ze Skolimem. <laughs> I to cały czas wychodzi, cały czas to wychodzi.
Ojej, właśnie stoi tam, stoi tam obok przystojniacha.
I oko się świeci, o, świeci.
Mm. <laughs> Nie no, bardzo się lubimy ze Skolimem cały czas. Bardzo. No, robimy różne, różne rzeczy, różne projekty. Dzisiaj też mu coś pokazywałam, dla mnie pochwalił, więc fajnie, lubimy się.
Jej. No właśnie, ze Skolimem dużo nagrywaliście i podsycaliście te ploteczki o, o jakimś romansie, ale ostatnio wchodzę sobie na twoje sociale, a tam pojawił się Maciej Pela. Co to się wydarzyło?
Oj, z Maćkiem poznaliśmy się już dawno i to właściwie przez nasze dzieci, bo nasze, nasze dzieci brały udział w, we wspólnym evencie takim dziecięcym.
O. Mhm.
E, robiliśmy pierniczki w grudniu i mój Tadzio dał córeczkom taki lukier w pisaku.
Aha.
No i jakoś tak żeśmy się zgadali, żeśmy się polubili, dzieci się polubiły. A że ja robię content e, związkowy, ironizuję te relacje damsko-męskie i mój rolkowy partner Grzesiek nie mógł przyjechać do Warszawy, poprosiłam Pele, czy nagra ze mną parę rolek.
Aha.
No i on mówi, o świetnie, świetnie, to też sobie ponagrywam.
Aha.
No i tak oto żeśmy stworzyli kilka rolek, które w ogóle mają jako, jakieś dziwne, nie wiem, op- opowieści, bo my nagrywając to, nie myśleliśmy o osobach trzecich, Ta pierwsza rolka, która, którą wczoraj wrzuciłam, że jeżeli ko- twoja kobieta by zarabiała sto tysięcy, to czy rzuciłbyś pr- pracę i byś ten, to jest w ogóle amerykański trend.
Tak, widziałam to. Mhm.
I w Stanach to robią gwiazdy i jest tego bardzo dużo. Ja jestem pierwsza w Polsce chyba, która to zrobiła. No i niestety ludzie mi zarzucają, że jak myśmy to robili, to z myślą o jakichś osobach trzecich. Nie ma tu podtekstu, nie ma tu drugiego dna, jest to po prostu trend.
Aha.
No.
No tak, bo niechcący przez taki trend może na przykład wyjść konflikt z Agnieszką chociażby.
Nie, to, to w ogóle ludzie sobie wymyślają jakieś niestworzone historie, których nie ma.
Mhm.
Nie, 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 to tutaj nie ma, nie ma romansu, nie ma newsu, nie ma nic. Po prostu się, po prostu się lubimy, ale co o Maćku mogę powiedzieć, to to, że jest e, fajnym facetem, dżentelmenem.
Aha, no, nuda, nuda.
E, jest bardzo mało takich mężczyzn jak on, bo to jest facet z klasą. On w ogóle praktycznie nie przeklina, to ja bardziej.
Aha.
I co najważniejsze, e, pięknie zajmuje się dziećmi. A ja jak widzę faceta, który zajmuje się dziećmi, to mam ogromny szacunek, dlatego że no, ja mam trudniejszą sytuację i u mnie na przykład ojciec dziecka od roku w ogóle go na przykład nie widział, bo nie miał ochoty, nie?
Masakra. No i nic z tym nie zrobisz.
No nie, no nie, ale patrzę na takiego Maćka e, i widzę, że jest nadzieja w facetach, nie? Bo ja po prostu źle trafiłam, a są fajni faceci.
Ale to słuchaj, są fajni faceci, więc może to jest jakiś pomysł na <laughs> zaprzyjaźnienie się bardziej. Nie chcę nic sugerować, e, e, więc może przejdźmy dalej. <laughs> Ale mm, zastanawia mnie twój śmiech.
Nie, już tutaj dziwne dzisiaj historie słyszałam, wiadomości też dostaję takie, że wszystko, wszystko konsultuję z moim prawnikiem.
A jakie?
Nie mogę powiedzieć, bo to jest w ogóle, to nie wiem, dla mnie to jest abstrakcja.
Okej. Ale w kontek- dostajesz wiadomości w kontekście tego y, nagrania z Maćkiem?
O, ostatnie, tak, tak, z moich rolek z Maćkiem, tak.
Aha, czyli, a weź coś więcej powiedz, bo to jest ciekawe bardzo.
Nie mogę, nie mogę, bo zaraz będą sprawy w sądzie, że w ogóle nie chcę.
Aha. Czyli od tej rolki z Maciej, z Maciej, z Maci, Boże, z Maćkiem e, może wyjść jakiś większy konflikt.
Jest jakaś gówno burza, po prostu dramat.
Czyli Agnieszka, Agnieszka się uaktywniła?
Dramat, nie chcę nic mówić, e, ale w ogóle nie, nie wiem, czemu ludzie sobie tak to dziwnie interpretują.
Aha, okej.
Naprawdę.
Okej.
Jakby ktoś przejrzał mój profil na Instagramie, ja mam masę rolek związkowych, gdzie ironizuję relacje.
No tak.
Nie ma tu drugiego dna. Nie ma.
Okej, no to fajnie, że cię o to zapytałam, bo przynajmniej to wybrzmiało. Wrócę jeszcze, wiem, że jesteśmy w Polsacie, ale ty brałaś udział w programie Królowe Przetrwania. Za chwilę nowy, nowy sezon.
Tak.
Będziesz oglądać?
Nie mogę się doczekać, rozmawiałam z Małgosią Rozenek, mówię, Gośka, jak ja żałuję, że mnie nie było, jak ty jesteś, bo to by chociaż było fajne, ciekawe i takie pełne życia.
Jak ty byłaś?
Ona mówi, jeju, ale tam się działo.
A?
Ja mówię, będę oglądać każdy odcinek.
Mm? A powiedz mi jeszcze jedną rzecz, bo ty masz syna, ten syn, twój syn ma siedem lat?
Siedem.
siedem lat, no właśnie. Czyli on już jest taki duży, trochę już czający, telefon pewnie nieraz w ręku miał. Czy on oglądał jakieś fragmenty z programu? Pokazywałaś mu coś?
Nie, nie oglądał programu, ale jest wielkim fanem Skolima i zna jego piosenki na pamięć i to jest najlepsze. On jest tak rozśpiewany i chyba go zapiszę na jakieś lekcje śpiewu.
Okej, no bo ty nie pokazujesz syna w ogóle w mediach.
Naprawdę. Mało go pokazuje. On bardzo chce, bo on twierdzi, że chce być youtuberem i tiktokerem.
A, no to może trzeba.
Uwie-, uwielbia Wojanka. Ja piszę do tego Wojana, mówię, chłopie, nie wrzu-, nie sprzedawaj tych zabawek, bo ja po prostu pójdę z torbami i tyle hajsu <laughs> wydaję.
Zbankrutujesz.
No, ale bardzo lubi, e, Skolima, a jego ulubiona piosenka to Kamikadze.
Okej. Okej, <laughs> no dobrze.
Ma chłopak gust.
Ma chłopak gust. To y, życzę powodzenia w karierze syna, y, no i trzymam kciuki oczywiście za ciebie.
<laughs> Dziękuję.
Dzięki.